Pytania i odpowiedzi, część trzecia. Jaki układ nerwowy jest organem świadomości? Układ mózgowo-rdzeniowy. Jaki układ nerwowy jest organem podświadomości? Układ sympatyczny. Jak nazywa się centralny punkt rozprowadzenia energii, który stabilnie regeneruje ciało? Splot słoneczny. Jak sterowana i kontrolowana jest ta energia? Poprzez świadome myślenie. Co może zakłócać tę dystrybucję? Stawianie oporu, krytyczne i niespójne myślenie, a przede wszystkim strach. Jaki jest wynik takiego zakłócenia? Każda choroba, z którą boryka się ludzkość. Jak można całkowicie wyeliminować strach? Jak można całkowicie wyeliminować strach? Poprzez zrozumienie i zaakceptowanie prawidłowego źródła energii. Co wpływa na sytuacje, które zdarzają się w życiu? Nasz poprzedni stan psychiczny. Jak możemy rozpalić splot słoneczny? Musimy skoncentrować się na sytuacjach, które chcemy, aby się zamanifestowały w naszym życiu. Co jest twórczą zasadą wszechświata? Inteligencja wyższa.